Witam wszystkich. Znajduję się dzisiaj na kanale w miejscowości Jankowice. Dzisiaj mój cel będzie bardzo prosty i będzie polegał na tym, żeby po prostu złowić cokolwiek. Naprawdę wiele razy przymierzałem się do wyjazdu na tą wodę. Fascynowało mnie to w tym, że jest bezpośrednie połączenie z Wisłą i myślę, że właśnie w takich okresach zimowych, jesiennych, wczesnowiosennych teoretycznie powinno znajdować się tutaj sporo ryb. Oczywiście to, że one się tu mogą znajdować, to nie znaczy, że one będą brały, no bo jak wiadomo, co z tego, że ryb będzie dużo, jak one nie będą chciały żerować, o czym sam nieraz się przekonałem, chociażby na Grodzisku, gdzie jest mnóstwo ryb. Naprawdę jest chyba z 15 ton pięknych karpi na małym zbiorniku, a mimo to złowienie jednego teraz zimą jest naprawdę trudną sprawą. Na tą wodę, bo planowałem już nieraz jechać, ale zawsze mnie coś, kurczę, przytrzymało. Nie wiem, dziś zapominałem, było troszkę mało informacji w internecie. Ja jeszcze przed tym wyjazdem naprawdę mocno szukałem internet, poszukując jakichkolwiek informacji o tej wodzie. Chociażby nawet głębokość, uciąg, cokolwiek. Nawet jakie ryby są. I niestety no, takich informacji nie znalazłem, a jak znalazłem, to były to bardzo, bardzo szczątkowe informacje, które za bardzo no, nic mi nie dawały. Także no, postanowiłem sprawdzić to na własnej skórze, czy cokolwiek tu pływa, czy cokolwiek uda mi się złowić. No także zobaczymy. No, będę miał dzisiaj bardzo bezpieczne podejście właśnie po to, żeby ten wyjazd tutaj maksymalnie wykorzystać i jak najbardziej się jednak postarać. Dziś jest troszkę cieplej, świeci słoneczko, to na ryby może wpływać niekorzystnie, natomiast na moje dłonie fantastycznie. Podaliście mi mnóstwo fajnych pomysłów na to, co zrobić, żeby te dłonie ogrzać. I jeden z nich wykorzystałem. Wziąłem ze sobą ogrzewacze do rąk. Pierwszy raz będę je być może używał, bo nie wiem, czy będzie aż tak zimno, żeby należało je używać, ale wziąłem je ze sobą. Być może Wam pokażę, jak się nadarzy okazja. Bardzo dziękuję za mnóstwo fajnych komentarzy. Bardzo mocno mnie nakierowaliście na to, co powinienem robić. Cieszę się, że wielu osobom się podoba to, że to niekoniecznie o ryby chodzi, że jednak bardziej liczy się gdzieś tam odkrywanie czegoś nowego, sprawdzanie różnych wariantów nęcenia, jakieś tam wyciąganie wniosków. To naprawdę cieszy. Fajnie, że mam taką publikę. Bardzo dziękuję.
Chcę możliwie jak najszybciej zrobić sobie glinę, żeby już zanęcić i po prostu dalej się rozkładać. Chodzi o to, że nie liczę na ryby na samym początku, także niech to, co wrzucę, zacznie już tam swoje właściwości wabiące uruchamiać, a ja w międzyczasie będę się rozkładał, bo mam w planach też rozłożyć drugą wędkę z zupełnie inną taktyką, ale to później może o tym powiem, jak się nic nie będzie działo. Przygotowuję dzisiaj jakby samą glinę, także muszę mieć jej dosyć sporo. 5,5 kg, dwie wiążące, jedna ziemia. Ta mieszanka będzie dostatecznie ciężka, niezbyt ciężka, a będzie też ciemna przez dodatek gliny. Żadnych barwników dzisiaj, tylko i wyłącznie właśnie ziemia jako taki mój przyciemniacz. Dziś jest naprawdę cieplutko. Swoją drogą ja już zdążyłem się zmachać, nosząc sprzęt przez skarpę, przez wał. Muszę sobie to na spokojnie wymieszać, dowilżę troszeczkę. Nie będę, myślę, tego pokazywał. Dodam tylko jeszcze, że jeżeli mieszacie glinę z ziemią i ona ma za zadanie zabarwić, to koniecznie należy ją troszeczkę dowilżyć, aby tą swoją wilgocią wypuściła ten swój barwnik, jaki sobie ma. Nie wiem, czy to jest naturalne, czy nie. Nie będę w to wnikał. Ważne, że działa. Także troszeczkę dowilżam jedną i drugą porcję. Lepiej sobie to podzielić na dwie części, jeżeli mieszamy w takich małych wiadrach, jeżeli nie chcemy wozić ze sobą wielkich kotłów. Po prostu wystarczy lekko spryskać i koniecznie przetrzeć. To jest bardzo ważne, żeby ta glina była jednakowego koloru na całej swojej, w całej swojej masie. No chyba tak to mogę powiedzieć. To wystarczy, nic więcej. To też nie może być zbyt mokre, to musi pracować. Musi jakaś tam lekka smuga się pojawić teraz. Woda tutaj nie jest jakaś bardzo czysta, także to mnie troszkę uspokoiło. Myślę, że mam przynajmniej nadzieję, że jakiegoś jazgarka uda się dzisiaj złowić. Tak jak wspomniałem, dzisiaj na nic konkretnego się nie nastawiam. Co będzie, to będzie. Zobaczymy, liczy się po prostu przygoda i złowienie czegokolwiek, odkrycie nowego łowiska.
Ale mimo wszystko podejdę do nęcenia bardzo, bardzo bezpiecznie. Użyję tylko gliny, nie będę używał żadnej zanęty, żadnych atraktorów. Na wstępie leci tylko glina i robię swoją taką taktykę, która najczęściej mi się zresztą sprawdzała, a ostatnimi czasy najrzadziej ją stosuję, czyli zrobienie bardzo takiego dużego placu, powiedzmy, na dnie z pojedynczymi gdzieś tam jokersami, tylko jokersami, ewentualnie troszeczkę pinki można jeszcze tam dosypać, żeby tylko było dla powiedzmy koloru. I później w trakcie wędkowania będę reagował na to, co się dzieje, czy będę dawał więcej robaków, czy mniej, to zobaczymy, ale moim jakby jedynym robakiem dzisiaj zanętowym jest właśnie Jokers. Na wstępie, żeby to było takie obfite, znaczy żeby to zajmowało dużą powierzchnię na dnie, to musi tego polecić tam około, no przynajmniej te 3 litry. Te 3 litry to taka jest ilość, powiedzmy, wystarczająca, to wszystko będzie podawane karpiówką, dużym koszem, także to nie zajmie też bardzo dużo czasu. Oczywiście nie formuję kul, tylko luźny towar, tak, luźna mieszanka. Tutaj woda jest ewidentnie stojąca, nawet nie ma żadnego wiatru. Troszkę mnie to <laughs> martwi, że nie ma wiatru, ale dobra, przejdźmy już do tej mojej mieszanki. Raz, dwa, trzy, a nawet 4 litry. 4 litry gliny i do tego malutka garsteczka Jokersa. Zaraz Wam pokażę, jak niewiele. O, dosłownie tyle. Bo nie wiem, czy to jest 100 gram. To jest naprawdę taka delikatna ilość, żeby no tylko tam coś się znalazło na tym dnie. I to podaję do tej gliny, mieszam. Nic skomplikowanego. Ta glina mocno przyciemniała przez dodatek właśnie ziemi. Jest to taki naturalny kolor, bardzo podobny do koloru dna. I to wszystko. Stężenie tego robaczka nie jest zbyt duże, także nawet jeśli ryb nie będzie, to nie będą za bardzo miały co tam sobie podjeść, a jeżeli się zainteresują, to właśnie zajdą do niego, żeby parę sztuk sobie gdzieś tam podebrać. Dobra, przejdźmy już do nęcenia.
Ok, łowisko zanęcone. Teraz właśnie jedna wielka niewiadoma, czy cokolwiek tam pływa. Ja siedzę tuż jakby pod linią, nie wiem, czy to jest wysokie napięcie, no nieistotne, no są kable nade mną, jest prąd. Zauważyłem, że w takich miejscach bardzo często gromadzą się ryby. To się sprawdziło już na wielu łowiskach. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie tak samo, bo siedzę praktycznie pod nimi. Oczywiście nie tak centralnie pod nimi, bo to by było niebezpieczne. Zacznę łowić bardzo, bardzo finezyjnie, 0,07 przypomnik, haczyk 20, dwie ochotki idealnie zaczepione. Dzisiaj zresztą jako przynęta, no planuję tylko na ochotki łowić. I zobaczymy, czy cokolwiek tam pływa. To łowisko już oglądałem nieraz na Google Mapach, ale w końcu udało mi się wrócić. Jestem mega podekscytowany w ogóle. No ja lubię takie właśnie tripy, gdzie jest jakaś niewiadoma. Dobra, ja łowię dzisiaj na 40 metrze, dlatego też posługiwałem się wędką typowo do nęcenia, czyli wędką karpiową. Po prostu jest wygodniej i dlatego, także poświęciłem 5 minut dłużej na jej rozłożenie i odmierzenie, żeby mi się komfortowo rzucało. To jest właśnie idealne. Ja lubię sobie tak dopasowywać wędki, żeby każda długość odpowiadała mi za jakąś odległość wędkowania. I ja na przykład posługuję się wędkami do klasyka 3-metrowymi 3,60 i mam też wędki 4-metrowe. I taka wędka 4-metrowa mi jest perfekcyjna na 50 metr, 3,60 jest perfekcyjna na 40 metr, natomiast krótsza wędka jest idealna do łowienia tak na 25 metrze, czyli często takie szybkie łowienie, łowiąc tak blisko. Właśnie pod tym kątem właśnie wyposażyłem się w tę dajwę. Zatapiam plecionkę. Tak, jeżeli nic się nie będzie działo, to natychmiast będę rozkładał drugą wędkę z zupełnie inną taktyką. Nie będę na razie o tym wspominał, bo może będzie dobrze, może coś tutaj pływa i coś będzie brało. Jeszcze podbieraka nawet nie rozłożyłem, także ja z wędkę zostawiam, będę co jakiś czas obserwował szczytówkę, a przy okazji się porozkładam dalej. Siedzę już godzinę bez żadnego brania.
Zarzuciłem drugą wędkę, zaraz Wam powiem, o co z nią chodzi. Jedna jest statyczna, ta dłuższa, którą na początku nęciłem, jest statyczna i ona sobie czeka na ryby, które ewentualnie zaczną żerować. Natomiast tą drugą wędką będę starał się ryb poszukać. Spróbuję złowić jakiegoś okonka, jazgarka, no cokolwiek po prostu, żeby na zero nie zejść. No to oczywiście może się nie udać, ale ten sposób, o którym zaraz Wam powiem, sprawdził mi się właśnie przy łowieniu okoni bardzo blisko, również jakichś płoteczek niewielkich, gdy bardzo grymasiły, chociażby na kanale gliwickim. Jest to taki oto koszyk 15-gramowy, naprawdę mikro, z dużymi dziurkami. Te dziurki tutaj powodują to, że wkładając jokersa, on jest jakby z niego wypłukiwany w momencie opadu i stosuję go w taki sposób, że do środka wkładam jokersa i blokuję tego jokersa gliną z jednej i z drugiej strony. Także tutaj sobie na moją glinę kładę szczyptę jokersa, zamykam go w środku i wypełniam gliną i nie ubijam tego mocno. To jest bardzo ważne, żeby to zapracowało. Na haczyk natomiast jedna ochotka, tak aby ta prezentacja była jak najbardziej naturalna. Zaklipsowałem sobie około 10 metr, także nawet za mocno rzuciłem. Zapomniałem się, że to jest tylko 10 metr, ale nic się nie dzieje, mam nadzieję, że się nie poplątało. Odkładam i czekam. I po prostu wystarczy mi teraz czekać, bo no co tu więcej mogę zrobić? Niestety woda jest martwa, nie dzieje się kompletnie nic, nie ma żadnych spławów. Gdybym tu chociaż jakieś kormorany widział, to bym już miał jakiś punkt odniesienia. Bym miał pewność, że ryby tutaj są. O dziwo, ten kanał nie jest taki płytki, jak myślałem. Głębokość wynosi między 2,5 a 3 metra. Tak bardziej z nastawieniem na 2,5 metra. Ale niestety albo ryby nie ma, albo nie chce kompletnie żerować. Mam nadzieję, że pod koniec jak zwykle coś się odmieni i chociaż jedną rybę uda się gdzieś tam przechytrzyć. Także tą wędkę na razie zostawiam. Rzuciłem jakiś czas temu swój zestaw, niech to sobie leży spokojnie tam, żeby nie robić hałasu. Natomiast tą drugą będę cały czas pracował, szukał ryb na różnych odległościach. No i zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt.
Kilka osób pod poprzednim materiałem zaproponowało mi, abym kupił sobie ogrzewacze do rąk z Decathlonu. Pozdrawiam Siwego, który mi wysłał nawet link do tego. Kupiłem sobie to, 30 sztuk, zapłaciłem za to 40 zł. Podobno trzyma to do 6 godzin ciepło i nagrzewa się do temperatury 65 stopni. Ja sobie przejrzałem już instrukcję, jak to się obsługuje. Oczywiście raz się już pomyliłem i źle to zrobiłem, także teraz już wiem, jak to obsługiwać. Mamy taki woreczek, to się otwiera i mamy taki worek. To trzeba trzymać 5 minut w temperaturze pokojowej 20 stopni, ale z uwagi na to, że jestem nad wodą i tutaj temperatury pokojowej nie osiągnę, to zrobię to w taki sposób, że wsadzę to pod grubą warstwę ubrań, którą mam na sobie. Gdzieś tutaj może. Pod pachy. Pod pachą jest zawsze najcieplej. Będę tak trzymał przez 5 minut i zobaczymy, czy to się rzeczywiście nagrzeje. Także bądźcie ze mną, testujemy nowy produkt. Nie mam z tego żadnego udziału, po prostu mi to poleciliście, także zobaczymy, czy rzeczywiście się sprawdzi.
A few moments later.
Ok, minęło ponad 5 minut. Powiem szczerze, rzeczywiście nagrzało się to. Oczywiście trochę to... Ale nie jest na pewno 65 stopni. Być może to po prostu po czasie zacznie gdzieś mocniej się nagrzewać. Być może rzeczywiście musi to być te 20 stopni, a nie więcej. No grzeje, jako tako grzeje. No nie jest to 60 stopni. Włożę to jeszcze na trochę, zobaczymy, może to musi jeszcze troszkę postać w cieple. No, ale grzeje, także jako tako to działa. Zobaczymy jeszcze za kolejne 5 minut. Nie wiem, może ja tego po prostu nie umiem używać, ale mi się to nie nagrzało do takiej temperatury. Prosiłbym o kolejną podpowiedź, jak tego używać, bo to jest problem, ale grzeje, jest nawet spoko. Mi wystarczy na dzisiaj. A co do ryb, no cóż, No nie ma ich po prostu. Już naprawdę kombinuję. Już tą drugą wędką, którą miałem za zadanie szukać ryb, rzuciłem już praktycznie na środek. Szedłem sobie tak po kolei schodkami, szukając jakiegoś jazgarza. No niestety. I chyba tak to wędkowanie się skończy. Ale jestem bardzo ciekawy, czy ktoś z widzów tutaj wędkuje. Czy ma jakieś doświadczenie z łowienia tutaj, nie tylko w okresach zimowych, ale w ogóle. Bo naprawdę jest bardzo mało informacji w internecie na temat tego łowiska. Dziwię się trochę, bo jest tutaj dosyć sporo fajnych stanowisk. Widać, że wędkarze tutaj łowią, bo no jest troszkę śmieci, jakieś ognisko, a mimo to w internecie naprawdę ciężko przeczytać nawet o głębokości tej wody. Tego jestem bardzo ciekawy, jeżeli ktoś tutaj łowi i jakieś fajne ryby tutaj łowi, też niekoniecznie musi to pisać, bo wiadomo, że żeby też nie zrobić jakiegoś nalotu wędkarzy, którzy niekoniecznie wyznawają zasadę no kill właśnie nad tą wodę. No w każdym bądź razie pomysły się kończą. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że tak zima wygląda. Być może tam troszkę bliżej drogi byłoby lepiej. Nie wiem. Tam już jest śluza. Nie chciałem tam siadać, ponieważ tam byłby duży hałas od drogi. Mogłoby się to przenosić na mikrofonik. Może bliżej wpływu Wisły? Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Swoją drogą, dzisiaj miał wyjść film z metodą, ale niestety mieliśmy małe problemy po prostu ze zorganizowaniem czasu, dlatego prawdopodobnie dopiero przyszły film pojawi się właśnie z metodą. Także przepraszam, troszkę niepotrzebnie zapowiedziałem ten odcinek. No, w każdym bądź razie tak sobie myślę, gdybym miał się poprawić, to gdzie bym pojechał? Być może bym pojechał bliżej wpływu Wisły, bo dosłownie tam, za kamerą, jakieś 400 metrów, 500 metrów jest już Wisła. Wisła, podobno odcinek dosyć głęboki, bo tam więcej osób już wędkuje, jest więcej stanowisk, chyba nawet jakieś zawody się rozgrywają co jakiś czas, choć nie mogłem nigdzie znaleźć wyników, ale tam też myślę warto spróbować i jeżeli następnym razem pojadę w te rejony, to właśnie tam. Cóż, może spróbuję pod te krzaczki tutaj. Też jakoś nie wierzę w to, jak mam być szczery. Nie wiem, czy tu ryb nie ma, czy one po prostu nie biorą. Ciężko w to uwierzyć, że ich tu nie ma, skoro jest to bezpośredni dopływ do Wisły, to ryby tu powinny teoretycznie na zimę wchodzić. Skoro latem łowi się tyle ryb na Wiśle, to dlaczego teraz ich tutaj nie ma? No.
Ciężko mi to zrozumieć. Rzucimy pod krzaczki. Może tam cokolwiek pływa. Dla mnie liczy się dzisiaj złowienie jednej, jakiejkolwiek ryby. Od początku, jak tu jechałem, niespecjalnie wierzyłem w jakiś wędkarski sukces, ale moja ciekawość była zbyt duża i po prostu musiałem się tu wybrać. Nie żałuję mimo wszystko, bo jest fajna pogoda, jest fajny dzień, nie ma wiatru, naprawdę przyjemnie się siedzi. Nawet słoneczko wcześniej było. A że ryb nie ma, trudno. Następnym razem może się coś złowi. Cóż ja mogę poradzić? No, dwie wędki stoją jak zaczarowane. No, nie jest mi dane po prostu na tych nowych łowiskach dobrać się do tych ryb. Pytanie, czy one tu w ogóle są. Niestety tego się dzisiaj już chyba nie dowiem. Jest godzina 15:30, dlatego już powoli będę kończył. Ja jeszcze sobie oczywiście posiedzę, ale póki jest jeszcze w miarę jasno, to po prostu nagrywam. Bo później już no, raczej będzie ciężko. Jeżeli uda mi się jeszcze coś tam złowić, to na pewno to pokażę, ale wolę już teraz się z wami po prostu pożegnać, podziękować za oglądanie. Cóż, nie udało się mojego celu zrealizować, złowienia cokolwiek, jednej ryby nawet. No takie są po prostu dni, takie są realia. Nie wiem. Pochwalcie się może waszymi wynikami ostatnimi czasy. No ja mam niestety problem gdzieś dopasować się z odpowiednim miejscem, odpowiednim czasem, żeby po prostu cokolwiek sobie powędkować, cokolwiek sobie połowić, jakiekolwiek ryby. No cóż, to wszystko, pora kończyć. Dziękuję Wam za oglądanie. No i mam nadzieję, że do następnego razu już z jakąkolwiek małą chociaż płoteczką, czymkolwiek. Mam jeden taki pomysł na realizację filmu w trochę innym stylu. Także zobaczymy. Pomyślę, jest w ogóle mnóstwo łowisk podaliście w komentarzach, także też muszę sobie to na spokojnie przeanalizować, wszystkie je sobie ładnie wypisać i przemyśleć, gdzie jechać. Bo jak widać, moje pomysły się nie sprawdzają. Zrobiłem wszystko, co mogłem, ale się nie udało. Nie przejmuję się tym, nie łamię się. No i tak, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.